Znalazłam tą myszę małą uciekinierkę. Już jej pokazywać nie będę, bo... No bo nie chcę, żeby znowu skoczyła. Stąd mogę wam jakoś pokazać mojego dziada. Dziadofremienka, ciebie pokażemy, pyszu. Tylko co, chodź, wejdź sobie na tą pokrywkę, no. Ja wam mogę pokazać tylko tak ładnie. No tylko jak mi na telefon zacznie działać. Nie chodź tam! No, no nie wiem, no nie to. Nie. Ja wezmę rozświetlony ekran, ale taki, taki średni, no ja wam go tak. Widzicie te czerwone oczy, to jest demon. Ja wam w ten sposób mogę. No, bo on mi się, to się... Chodź, chodźmy. Chodź, gnomie. Chodź, gnomie. Ojo, ojo. Idź do domu. Aha, no, no zejdziesz, no, zeszłeś. Ała, <laughs> gryziesz. Szmaciarzu, ty. Aha, gryziesz mnie, no, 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 no. No czego, czego, czego jeszcze chcecie? Ja wiem, że ja chwilę temu obiad jadłam, <laughs> ale żeby, żeby się tak rzucać. No ja mówiłem, co takie moje szmaty, ale... Szmaty no takie <laughs> małe są. Jak mnie łapną, to jeszcze, to jeszcze się pochwalę, ale no... <laughs> Spali. One mnie liżą. No takie me gnomy są tutaj, takie me są. Tu są małe. Kocie, konie, koniecznie, go, go, gonicze, puszczę je na... Ojoj, oj. Ojoj, co ty tam robisz? O Boże. Pa.